Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Was witam oczywiście w nowym filmie. Jestem, kochani, w Pepco i tutaj oglądam śliczną ramkę za piętnaście złotych. Już na samym początku zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło i miło mi będzie, jeżeli wciśniecie łapeczkę w górę. Kolejna ramka z takimi wytłaczanymi kwiatuszkami za dwanaście złotych. Jestem bardzo ciekawa, gdzie kupujecie ramki na zdjęcia. trzydzieści pięć złotych wazon w kształcie z twarzą, dwadzieścia złotych taka ozdoba i przepiękne duże lampy. Naprawdę ślicznie się prezentują. Cena atrakcyjna, bo tylko siedemdziesiąt złotych w porównaniu do innych sklepów. Naprawdę te lampy są bardzo tanie. Tutaj mamy takie lampiony, piętnaście złotych, dwie wielkości i siedemnaście złotych, śliczna osłonka na doniczkę. Bardzo fajny kształt. I tutaj obok mamy w kolorze zielonym, są to osłonki do zawieszenia na ścianie, na karniszu, na haku. Już sobie sprawdzamy cenę, ile kosztuje. dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę bardzo atrakcyjna cena, a osłonki prezentują się wspaniale. Piękne są. Tutaj mamy te tacki, które Wam ostatnio nawet pokazywałam. dwadzieścia pięć złotych. I taki koszyk na przykład na owoce albo na jakieś inne rzeczy. Cena trzydzieści złotych. Bardzo ładna, duża. Tacki do przenoszenia letnich napojów, drinków. Cena tej tacy to dwadzieścia złotych. Bardzo podobne widziałam ostatnio w sklepie Action. Chyba nawet Wam pokazywałam. I tutaj mamy butelki. Są różne rodzaje, różne kolory właśnie tych zakrętek. Tutaj mamy kolejną.
I coś z ostatniej kolekcji. U mnie tego nie było. Na przykład. Już sobie sprawdzamy cenę, ile kosztuje. dwanaście złotych. Bardzo ładny kubek. Niektórych rzeczy naprawdę u mnie nie było. Tutaj widzę, że jest zdecydowanie większy wybór. I dwadzieścia pięć złotych taka roślinka w takiej doniczce. Taka zabawka za piętnaście złotych. I tutaj mamy za osiem złotych takie tasiemki, zestaw. I tutaj jeszcze mamy takie, inny kolor. I naklejki za pięć złotych. I jeszcze mamy takie płótno do malowania. Są dostępne różne wzory. Jestem, kochani, już na dziale z ubraniami. Śliczna biała bluzeczka za dwadzieścia złotych. Bardzo podobne były jeszcze chyba w zielonym kolorze i chyba jeszcze, chyba jeszcze w niebieskim. No w każdym razie tutaj jeszcze jest dostępna biała. dwadzieścia pięć złotych, kolejna koszulka do rozmiaru trzy iks el.
Jestem, kochani, już na dziale z dziecięcymi ubraniami. Zobaczcie, jaka śliczna sukieneczka dla dziewczynki. Tutaj obok mamy bluzeczkę w kolorze żółtym z myszką mini. Cena takiej bluzeczki to siedemnaście złotych. I tutaj obok mamy koszulkę w wersji wakacyjnej, dziesięć złotych. Też bardzo ładna. I jeszcze obok w kolorze niebieskim, śliczny kolor. Tutaj mamy cekiny, piętnaście złotych. dwanaście złotych natomiast kosztuje taka bluzeczka, bardzo, bardzo kolorowa, typowo letnia i do kompletu możemy dokupić spodenki, również z tego samego materiału, ten sam wzór. Takie proste, zwykłe spodenki z takim różowym sznureczkiem. I już sobie sprawdzamy cenę, dwanaście złotych. Naprawdę bardzo ładny komplet. dwadzieścia złotych w kolorze niebieskim z ananasem i trzydzieści złotych taki komplet, zestaw. Pod spodem mamy spodenki. osiem złotych z dinozaurem. Jeżeli chodzi o ten motyw w Pepco, to jest on bardzo, bardzo popularny. I tutaj mamy jeszcze taką koszuleczkę. Cena osiem złotych.
Jestem, kochani, w sklepie Action. Tak, tylko na chwilę wpadłam, żeby zobaczyć, co ciekawego jest na półkach. Tacki, mini lustro taca, dziewięć złotych. Tutaj mamy tacę za dwadzieścia złotych w kolorze srebrnym. Bogato zdobiona, prezentuje się naprawdę świetnie. Można na niej postawić na przykład świecę. I tutaj mamy kilka płynów. Jeżeli macie ochotę na przegląd właśnie tego asortymentu, to, to dajcie po prostu znać w komentarzu. Różne rodzaje. Tutaj mamy cenę osiem czterdzieści. Jestem bardzo ciekawa, co z chemii polecacie. I tutaj mamy siedem złotych. Podkładka z tkaniny okrągła za cztery pięćdziesiąt. Dostępne są różne kolory, w tym taki piękny ym, piaskowo-rudo-pomarańczowy. Ym, taki zielony. Tutaj mamy beżowy. Jest oczywiście mój ulubiony niebieski.
Ślicznie się prezentuje. Nawet muszę pomyśleć nad zakupem właśnie takich podkładek do kuchni na ten stół okrągły. Jeszcze takie są w kolorze szarym. Te są akurat fajne podkładki, bo można je bez problemu uprać. Nie polecam tylko tych malowanych, bo bardzo szybko się po prostu ściera ta farba zewnętrzna. I tutaj obok mamy jeszcze takie podkładki w takim jajowatym kształcie za sześć złotych. Spodobały mi się te zielone. Fajna fakturka, taka wężowa. Zresztą wszystkie te podkładki są naprawdę bardzo ładne.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
By the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less.